Proszę Państwa, teraz przed nami, przed nami już same przyjemności, co nie znaczy, że przedtem nie było przyjemności. Mianowicie przyszedł czas na, na to, żeby ujawnić, kto w tym roku otrzyma Nagrodę Prezesa Krajowej Izby Gospodarczej INNOVATICA i żeby wręczyć, wręczyć te nagrody. Zostało zgłoszonych prawie czterdzieści wniosków. Jury w składzie Andrzej Arendarski, prezes Krajowej Izby Gospodarczej, Witold Bielecki, rektor Akademii Leona Koźmińskiego, Zbigniew Dworzecki, Katedra Zarządzania w Gospodarce Szkoły Głównej Handlowej i Michał Kleiber, prezes Polskiej Akademii Nauk, przyznało nagrody w następujących kategoriach. To są nagrody INNOVATICA, przypominam. Innowacyjna firma, pierwsza kategoria. Ale chwileczkę, chwileczkę, bo nie ma prezesa. Prezesie, bardzo proszę. Prezes Andrzej Arendarski osobiście wręczy, wręczy laureatom nagrody. Przepraszam za opóźnione zaproszenie. Prezes jest na stanowisku. Innowacyjna firma DRUTEX S A. Nagrodę odbierze Adam Lajk, dyrektor do spraw marketingu. Zapraszam pana dyrektora na scenę. DRUTEX, proszę państwa, to jest producent stolarki okienno-drzwiowej, firma, która wdraża innowacyjne rozwiązania zgodnie z wymogami środowiskowymi. Produkty bytowskiej firmy są sprzedawane nie tylko w Europie, ale również w Egipcie, Stanach Zjednoczonych, Meksyku i Kanadzie. Przy okazji mundialu warto wspomnieć, że firma DRUTEX jest związana rocznym kontraktem z dwoma światowej klasy piłkarzami, Filipem Lahmem oraz Andreo Pirlo. Bardzo gorąco gratuluję. Przechodzimy do drugiej kategorii. Druga kategoria to rozwiązanie innowacyjne. Syntetyczny substytut kości o właściwościach antybakteryjnych stworzony przez grupę badawczą z Politechniki Krakowskiej w składzie doktor habilitowany inżynier Agnieszka Sobczak-Kupiec, profesor doktor habilitowana Regina Kijowska, magister inżynier Dagmara Malina, profesor doktor habilitowany inżynier Zbigniew Wzorek. Nagrodę odbiorą doktor Agnieszka Sobczak-Kupiec i profesor Zbigniew Wzorek. Zapraszam laureatów. Chyba jeszcze raz są potrzebne oklaski, bo następuje wkroczenie. Laureaci wkraczają na scenę.
Udźwignię. I trzecia kategoria, innowacyjna osobowość, pan Rafał Brzoska. Nagrodę odbierze Janusz Jank, dyrektor do spraw strategicznych relacji biznesowych InPost. Zapraszam. Pan Rafał Brzoska jest twórcą, założycielem i współwłaścicielem grupy Integer kropka P L, właściciela paczkomatów InPost, największej na świecie sieci terminali do samodzielnego nadawania i wysyłania przesyłek oraz największej prywatnej poczty InPost. Gorąco gratuluję. Zdjęcie rodzinne. Kto nie ma aparatu, może zapamiętać tę scenę. Bardzo dziękuję. Gratulujemy wszystkim zgłoszonym, a zwłaszcza zwycięzcom. Przypominam, że tych zgłoszeń było przeszło czterdzieści, ale pan prezes nigdzie jeszcze nie ucieka, bo jeszcze musi niestety dokonać uroczystego zamknięcia, tak jest, oficjalnej części kongresu.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, zamykamy piąty Kongres Innowacyjnej Gospodarki. Tak na gorąco mogę powiedzieć, że kongres udany, na którym sporo się działo i sporo mądrych rzeczy tutaj powiedziano. Będzie kontynuacja oczywiście w przyszłym roku, będzie szósty kongres. Wczoraj nawet tutaj z Jackiem się naradzaliśmy troszeczkę, żeby dodać pewien komponent humanistyczny, bo jak wiadomo, to wpływa w walnym stopniu na bycie lub nie innowacyjnym. Musimy czerpać bardziej właśnie z kultury, z ogólnego postępu cywilizacyjnego i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że usłyszeliśmy tutaj dużo mądrych słów. Ja lubię, jak się bardziej ścierają poglądy, trochę może za spokojnie było, dopiero tutaj kolega na koniec zgłosił zdanie odrębne. Chciałem, żebyśmy się tutaj w przyszłości trochę bardziej po, pokłócili, bo na ważne tematy warto się kłócić i wychodzić z jakimś utartym wspólnym poglądem. Takie właśnie kontradyktoryczne podchodzenie do zagadnień jest najbardziej owocne i, i, i płodne, po prostu się dochodzi do rezultatów na zasadzie przekonania stron i znalezienia wspólnego, wspólnego jakiegoś środka, prawda? Także to wszystko będzie, to wszystko będzie robione. Tak jak powiedziałem, otwierając, będzie dyskusja. Zbierzemy te wszystkie materiały w odrębną publikację i udamy się we wrześniu do pana prezydenta, żeby tam w jego obecności kontynuować i wręczymy później różnym wpływowym instytucjom i osobom w Polsce no, rezultaty tego naszego tegorocznego spotkania. Jackowi chciałem serdecznie podziękować za prowadzenie. Tutaj już jakoś zrośnięci jesteśmy i ten właśnie bardzo taki twórczy i kulturalny sposób, no to dodaje, dodaje tutaj wszystkim skrzydeł, prawda, się czują tutaj bezpiecznie, zaopiekowani, zaopiekowani i myślę, że nasza współpraca też będzie owocna i w przyszłości. Bardzo Państwu wszystkim dziękuję i do zobaczenia za rok.
I zapraszamy.